Mam haka na czerniaka to akcja, do której przyłączyło się drugie liceum ogólnokształcące w Sandomierzu. A dziś poznaliśmy laureatów konkursu profilaktycznego, którego zadaniem było szerzenie wiedzy o nowotworowych chorobach skóry.
Akcja kończy się podsumowaniem, rozstrzygnięciem konkursu. Konkurs cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Nasza szkoła podejmuje dużo działań dotyczących profilaktyki. Wychodzimy z założenia, że lepiej zapobiegać niż leczyć. I dziękuję bardzo moim paniom, pani od biologii, pani Danucie Szczygielskiej oraz pani od chemii, pani Kasi Osowskiej, za to, że tak aktywnie uczestniczą w profilaktyce dotyczącej zdrowia i myślę, że to również przekładać się będzie na przyszłość, na nasze zdrowie w przyszłości.
Mam haka na raka to ogólnopolski program dla młodzieży, który został opracowany z myślą o budowaniu świadomego zdrowotnie społeczeństwa obywatelskiego. Program skierowany jest do uczniów szkół ponadpodstawowych i jednym z jego nadrzędnych celów jest kształtowanie postaw prozdrowotnych poprzez umiejętną edukację i oswajanie młodzieży z tematyką chorób nowotworowych. I to właśnie ten program stał się przyczyną do zorganizowania konkursu Mam haka na czerniaka.
Genezą tego konkursu była realizacja programu profilaktycznego kierowanego przez Koło Studenckie Onkoma przy Instytucie Marii Curie Skłodowskiej w Warszawie. I taki program prowadziliśmy pod merytorycznym nadzorem pana doktora Janusza Suszyny we szkołach ponadpodstawowych. Natomiast tenże program stał się genezą do zaproponowania takiego konkursu dla szkół podstawowych. Problem nowotworów, pierwotnej profilaktyki nowotworów, a szczególnie problem czerniaka, jest obecnie w środowisku bardzo palący. Każdy z nas jest narażony na działanie czynników kancerogennych i każdy, każdego z nas może taki nowotwór dotknąć. Stąd rolą szkoły wychowawczą jest krzewienie profilaktyki i naszą ideą było to, że uczniowie, którzy wezmą udział w konkursie, będą takimi emisariuszami w swoim środowisku do krzewienia tej pierwotnej profilaktyki nowotworowej.
Uczestnicy konkursu musieli przygotować tematyczną prezentację multimedialną, która później poddana była specjalistycznej ocenie.
Konkurs oparty był na przygotowaniu prezentacji o tematyce Mam haka na czerniaka. Głównym celem w tej prezentacji było właśnie przedstawienie genezy choroby, ale także czynników, które wpływają na, ten, na pojawienie się właśnie tego nowotworu, ale też sposób radzenia sobie, czyli w jaki sposób można uniknąć problemu związanego z czerniakiem, czyli tak zwana szeroko ujęta profilaktyka.
Inicjatywy i jej realizacji pogratulował obecny na podsumowaniu konkursu doktor nauk medycznych Szczepan Brezdeń, który przypomniał, że regularne badania skóry niejednokrotnie mogą nas uchronić przed poważnymi skutkami chorób skóry.
Ja chciałem pogratulować inicjatywy. Uważam, że rozmowa o czerniaku, o tym bardzo niebezpiecznym raku skóry powinna być prowadzona jak najczęściej, u jak najmłodszych osób. Ta świadomość powinna być już w liceum, że tak powiem, mówiona uczniom. Jak się przestrzec? Jest oczywiście abecadło czerniaka. Mówi się, że trzeba patrzeć na znamiona, które mamy, nie można ich bagatelizować, obserwować, jak się zmieniają, jak ewaluują, jak rosną, czy są jakieś, jakaś ewolucja w postaci na przykład świądu tych zmian, krwawienia. Wszystko, co, co tak naprawdę nas niepokoi, powinni się pacjenci skierować do gabinetu dermatologicznego, żeby dermatolog zbadał dermatoskopem. Trzeba podkreślić, że jest to badanie bezbolesne, nieinwazyjne, a może uratować życie.
Do profilaktyki zachęcał również wicestarosta sandomierski Paweł Niedźwiedź.
Profilaktyka ponad wszystko i wiedza ponad wszystko. Kilka lat temu uczestniczyłem w takiej konferencji, gdzie, w której wypłynęły dwa wnioski. Jeden bardzo pozytywny, mianowicie w przeciągu najbliższych kilkunastu lat medycyna tak pójdzie do przodu, że praktycznie poradzi sobie na przykład z chorobami serca. I jeden bardzo negatywny, polegający na tym, że niestety z nowotworami sobie jeszcze nie poradzi i większość z nas na ten nowotwór jednak zachoruje. Jeśli chodzi o czerniaka, z tego co się orientuję, jest to nowotwór nieczęsto spotykany, tak? To jest zaledwie kilka procent. Natomiast przerażające w tym wszystkim jest to, że zachorowalność, wzrost zachorowalności w skali roku postępuje w ułamku dziesięcioprocentowym. Co roku co dziesięć procent więcej osób zapada na czerniaka. Dlatego ważna jest wiedza, ważna jest profilaktyka, ważne, żeby wiedzieć, reagować w czasie, kiedy jeszcze, jeszcze można sobie z tą chorobą poradzić.
W gronie laureatów, do których trafiły nagrody oraz okolicznościowe dyplomy, znaleźli się Nikola Siwek ze Szkoły Podstawowej w Wilczycach, Julia Kowalska z Sandomierskiej Czwórki, Emilia Stępińska z Katolickiej Szkoły Podstawowej w Sandomierzu oraz zdobywczynie trzeciego miejsca na podium Martyna Woźniak i Amelia Śmiechowska, które również reprezentowały Szkołę Podstawową w Wilczycach. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.